Prezentowany model AXION 930 o mocy 351 koni mechanicznych posiada oś przednia Proactive, 4 elektrohydrauliczne proporcjonalne zawory sterujące, pneumatyczny układ hamulcowy, dwuobwodowy z osuszaczem powietrza, główny wyłącznik akumulatora, automatyczny, elektroniczny, hamowanie silnikiem, tylna szyba dla kabiny z czterema słupkami, przyciemniana, dodatkowe gniazda plus USB, klimatyzację oraz skórzaną kierownicę. Lusterka elektryczne z lusterkiem szerokokątnym, reflektory robocze, fotel komfortowy, amortyzowany, pneumatycznie obracany, radio MP3, opony Michelin o wymiarach 710 na 60. Ready, skrzynka narzędziowa, dwa światła ostrzegawcze, LED, port ponadgabarytowy. Przyjmujemy także maszyny w rozliczeniu. Więcej informacji na temat prezentowanej maszyny znajdą Państwo na stronie ulenberg.pl.